W czwartej serii gier czwartej Ligi Śląskiej Grupy Pierwszej Sparta Katowice udała się na wyjazdowy pojedynek z MKS Myszków. Doświadczonym czwartoligowcem, który w swojej historii ma także występy na drugim szczeblu ligowym w Polsce. Zespół gospodarzy przystąpił do meczu w następującym składzie. Z jedynką Stambuła, dalej 11 Cuber, 5 Mizgała, 20 Zachara, 4 Wnuk, 27 Szkudlarek, 6 Podolski, 7 Marek, 10 Marchewka, 89 Kulejewski i 9 Jaworski. Trenerem zespołu gospodarzy jest Robert Majchrzak. Sparta Katowice z jedynką Kucharski, z siódemką Mazurek, 14 Łączek, 16 Chwila, 13 Torres, 10 Będkowski, 23 Nocoń, 92 Kędzierski, 4 Szary, 17 Goncerz i 21 Sobotka. Trenerem zespołu Sparty jest Michał Chmielowski. Choć Beniaminek czwartej ligi nie był faworytem tego meczu, to zamierzał pokazać dobry futbol i powalczyć o jak najlepszy wynik. Przed rozpoczęciem spotkania miała miejsce jeszcze miła uroczystość, podczas której gospodarze podziękowali dwójce graczy gości, Bartoszowi Kucharskiemu oraz Pawłowi Mazurkowi za lata występów w MKS-ie. Zawodnicy otrzymali pamiątkowe fotografie oraz gadżety od swojego byłego klubu. Sparta Katowice dzisiaj na biało, zespół gospodarzy w strojach granatowych. Sędziowie, którzy poprowadzili to spotkanie, to jako główny Dominik Panek, a na liniach asystowali mu Konrad Sidrow oraz Miłosz Nicpoń. Jeszcze chwila na pamiątkowe zdjęcie i rozpoczynamy ten mecz. Z autu MKS Myszków. Strata piłki, przejmuje ją Mazurek. Zagrywa do Grzegorza Goncerza, który jest na środku pola karnego. Rozegranie jeszcze do lewej strony do Kędzierskiego, ale jego strzał bez problemu broni Stambuła. Lewym skrzydłem zespół gospodarzy przy piłce Szkudlarek. Zatrzymuje się, odgrywa do Dominika Marka, ale jego dośrodkowanie nie zostało przecięte przez partnera z ataku. Z rzutu rożnego MKS Myszków wybija piłkę Torres. Dopada do niej Marchewka. Decyduje się na uderzenie, ale piłka niewiele ponad poprzeczką bramki gości. Jeszcze raz MKS Myszków, prostopadłe zagranie między obrońców Sparty. Próbę podania w pole bramkowe zatrzymuje jednak Kucharski.
Rzut wolny z prawej strony boiska dla gości, ale czujnie defensywa zespołu z Myszkowa. Krótko rozegrany rzut rożny przez Spartę Katowice. Piłka trafia do Kędzierskiego. Ten w narożniku pola karnego uderza, strzał zablokowany i niebezpieczeństwo zażegnane. A tutaj widzimy jeszcze, o co pretensje do sędziego mieli zawodnicy gości. Ponownie Sparta w ataku. Zagranie do prawej strony, do Bartosza Chwili. Ten z problemami, ale utrzymuje się przy futbolówce. Wykłada ją do Pawła Mazurka. Ten pięknym technicznym strzałem tuż przy słupku zaskakuje Dawida Stambułę. To była 13. minuta spotkania i Sparta Katowice obejmuje prowadzenie w tym meczu. Pierwsze ładne uderzenie na bramkę i od razu gol. Zobaczmy jeszcze raz, jak Chwila wykłada tą piłkę do Mazurka, a ten idealnie przymierzył, zaskakując bramkarza zespołu gospodarzy. Idzie za ciosem Sparta Katowice. Będkowski zagrywa do Kędzierskiego, ten uderza z lewej strony, ale górą bramkarz gospodarzy. Nadal w ataku Sparta. Mazurek do Kędzierskiego. Kędzierski rozgrywa dwójkowo tą akcję z Grzegorzem Goncerzem. Grzegorz Goncerz, ale czujnie Stambuła i nie daje się pokonać bramkarz MKS-u Myszków. Jedziemy w drugą stronę. Szansa na szybki atak dla zespołu gospodarzy. Zagranie w uliczkę, ale czujnie z drugiej strony Bartosz Kucharski. Sparta Katowice. Długie zagranie do Kędzierskiego. Ten jeszcze głową poprawia sobie tą piłkę, wpada w pole karne. Uderzenie po długim rogu i mamy drugą bramkę dla zespołu gości. MKS Myszków, Sparta Katowice 0-2. Zaskakuje bramkarza rywali Kędzierski, a swoich kolegów wprawia w euforię. Już dwubramkowa zaliczka zespołu Sparty Katowice. Zobaczmy jeszcze raz, jak zagrał sobie tą piłkę i ułożył do strzału Kędzierski. Bez problemu czysty strzał i bramka dla zespołu Sparty Katowice. Mazurek, znowu daleka piłka do Kędzierskiego. Ten jest na lewym skrzydle, ale tym razem strzał zdobywcy drugiego gola zupełnie niecelny. Rzut wolny dla zespołu z Myszkowa. Marchewka dośrodkowywał, wybijają piłkę goście i ruszają z kontratakiem. Goncerz wybiega ze swojej połowy, nie ma mowy o spalonym w tej akcji. Ucieka obrońcy Goncerz, mija golkipera gospodarzy, ale jednak daje się dogonić broniącemu zawodnikowi z Myszkowa. Od tyłu buduje akcję Sparta, zagranie na lewą flankę do Kamila Łączka. Ten ucieka zawodnikom gospodarzy, będzie szukał dryblingu, ale jest nieprzepisowo zatrzymywany przez rywala. A sędzia żółtą kartką napomina Bartłomieja Kulejewskiego.
Rzut wolny dla Sparty Katowice, ale Kędzierski wysoko nad bramką MKS-u Myszków. W ataku teraz MKS Myszków. Na lewej stronie z piłką biegnie Marek. Wypuszcza jeszcze dalej Szkudlarka. Ten wbiega w pole karne, zagrywa do środka, gdzie w całym tym zamieszaniu najlepiej odnajduje się Alan Jaworski, który strzela kontaktową bramkę dla zespołu gospodarza. Jest to 36. minuta spotkania. MKS Myszków 1, Sparta Katowice 2. Ładna akcja zespołu z Myszkowa, zagranie środek pola karnego, trochę zamieszania. Najpierw jeszcze Kucharski radził sobie z pierwszym uderzeniem, ale przy dobitce był już bezradny. Szukają wyrównania gospodarze. Piłka na środku boiska przed polem karnym, zagranie do prawej strony, wrzutka w szesnastkę, ale ta akcja nie została zakończona nawet uderzeniem. Jest szansa jeszcze na poprawkę z lewej strony. Wyjaśnia jednak wszystko Torres. Próba ataku gospodarzy, piłkę przejmuje jednak Sparta. Długie zagranie w stronę Kędzierskiego. Wychodzi poza pole karne Stambuła, wybija piłkę głową, ale wprost na nogę Będkowskiego, którego odważny strzał mija jednak bramkę MKS-u Myszków. W ataku MKS Myszków, ale znowu odbierają piłkę gracze Sparty Katowice. Będą szukali swojej szansy w ataku, ale nici z tego ataku ze względu na przewinienie zawodnika MKS-u Myszków, a konkretnie Mateusza Zachary, który zostaje napomniany żółtą kartką przez arbitra głównego tego spotkania Dominika Panka. Jedna z ostatnich akcji pierwszej części meczu. Nocoń podaje niedokładnie, co pozwala zespołowi z Myszkowa wyprowadzić kontrę. Jaworski otrzymuje tą piłkę w pole karne, ale jego strzał jest niecelny. A widzimy, że pretensje do swoich defensorów ma jeszcze bramkarz Bartosz Kucharski. Po pierwszych 45 minutach MKS Myszków 1, Sparta Katowice 2. Zaczynamy drugie 45 minut. Lewą stroną atakują gospodarze. Widzimy tu nawet walkę w parterze. Ostatecznie przy piłce nadal MKS. Wejście w pole karne i interwencja zawodnika Sparty Katowice, wywołująca niezadowolenie graczy z Myszkowa, którzy domagali się od arbitra podyktowania rzutu karnego. Gra toczy się w środku pola. Mamy też trochę przypadku, a wszystko kończy się ostrym ślizgiem Przemysława Mizgały. Gwizdek sędziego, który przerywa akcję. Arbiter rozmawia jeszcze z zawodnikami obu zespołów, ale jak widzimy, trzyma już w ręku żółtą kartkę i napomina gracza MKS-u Myszków.
Rzut wolny dla Sparty Katowice, bezpośrednie uderzenie na bramkę, z którym radzi sobie bramkarz gospodarzy. Piłka na lewą stronę do Kamila Łączka, ten czysto zatrzymywany przez Podolskiego. Łączek jednak nie odpuszcza w tej akcji i przy pomocy Grzegorza Goncerza Sparta odzyskuje futbolówkę. Grzegorz Goncerz na wprost bramki, uderzenie, z którym radzi sobie Stambuła. A obrońcy MKS-u Myszków wyjaśniają całą sytuację. Tym razem zespół gospodarzy prawą stroną, uderzenie jeszcze po rykoszecie. Piłka odbija się od pleców Sobotki, ale czujnie w bramce Bartosz Kucharski. Kędzierski próbuje odebrać rywalowi piłkę w narożniku boiska. Słyszymy gwizdek sędziego przerywający grę i arbiter dyktuje rzut wolny dla Sparty Katowice. Prawdopodobnie uderzony w twarz i to wychwycił sędzia linowy Kędzierski. Stąd to interwencja sędziego głównego, a za dyskusję i pretensje napomniany żółtą kartką Marchewka, kapitan MKS-u Myszków. Środkiem pola próbuje atakować MKS Myszków. Wymieniają gracze gospodarzy podania, ale świetnie tą piłkę odzyskuje Paweł Mazurek. Przerzucenie na prawą stronę do Grzegorza Goncerza, który wbiega w pole karne gospodarzy i pewnym strzałem podwyższa prowadzenie Sparty Katowice. MKS Sparta 1-3. Doskonałe podanie Mazurka, co za chwilę zobaczymy w powtórce tej akcji. Grzegorz Goncerz doskonale opanował tą piłkę i miał czas, aby przygotować sobie to uderzenie. 67 minuta i dwubramkowe prowadzenie zespołu gości. Sparta Katowice od rzutu wolnego na własnej połowie. Wypatrzony na lewej flance Kamil Witkowski dogania zawodnik Sparty tą piłkę. Wrzucają w pole karne, a tam idealnie nabiega na nią Filip Bożek i zdobywa czwartego gola dla zespołu gości. Akcja dwóch rezerwowych Sparty Katowice. Najpierw Witkowski, który dogonił tą piłkę pod linią końcową boiska, co za chwilę zobaczymy. Strzelenie jej w szesnastkę, a tam nabiegający w pole karne Filip Bożek dostawia nogę i podwyższa prowadzenie Sparty Katowice. Wyprowadza akcję z własnej połowy zespół MKS-u Myszków, ale tutaj strata piłki. Przechwytuje ją Grzegorz Goncerz, który biegnie na bramkę gospodarzy, ale wcześniej odgwizdana pozycja spalona napastnika Sparty Katowice. Lewym skrzydłem nacierają gospodarze tego pojedynku. Zagranie piłki na środek przed pole karne, uderzenie, z którym bez problemu radzi sobie Bartosz Kucharski.
Nieudane wyprowadzenie piłki przez Spartę Katowice. Szansa dla MKS-u Myszków. Zagranie w pole karne w dogodnej sytuacji znalazł się Alan Jaworski, ale ponownie broni Kucharski. Rzut wolny niemalże z linii pola karnego. Nie dał się zaskoczyć bramkarz zespołu gości. Kucharski. Zagranie do prawej strony. I tym skrzydłem próbują swoich sił zawodnicy Sparty Katowice. Atak prawą flanką, jesteśmy w polu karnym. Uderzenie po długim rogu i kolejna bramka dla zespołu gości. A jej strzelcem grający z numerem 6 Mateusz Gąska, kolejny rezerwowy Sparty Katowice. Piąty gol dla drużyny gości, czterobramkowa przewaga, a my widzimy, jak tą akcję kończył Mateusz Gąska, który blisko pół boiska przebiegł z piłką przy nodze i na koniec oddał strzał, który przyniósł Sparcie kolejne trafienie. Próbują gospodarze, ale fauluje Kamil Łączek. A za utrudnienie wznowienia tej akcji żółtą kartką napomniany jeszcze Mazurek. Niedokładny wyrzut piłki z autu, wprost na nogę zawodnika Sparty Katowice. Zagranie do Aleksandra Januszkiewicza, który uciekł obrońcy, minął Stambułę i bez problemu do pustej bramki strzela po raz szósty dla zespołu Sparty Katowice. A my słyszymy ostatni gwizdek sędziego w dzisiejszym spotkaniu. Zakończył się mecz obfitujący w bramki i Sparta zwyciężyła ostatecznie gospodarzy z Myszkowa aż 6-1. Zespół z Katowic zasłużenie może cieszyć się z drugiego kompletu punktów w sezonie 2023-2024. Ta wygrana pozwoliła katowiczanom powrócić na czwarte miejsce w ligowej tabeli. W piątej kolejce Spartę czekają derby Katowic. Na Rapidzie zmierzy się ona z Rozwojem. Ten mecz zaplanowano na sobotę 2 września na godzinę 11.